Tym razem zaczniemy od dziewczyny. Zapraszam. O nie, nie, pewnie, że tak. Piłkarka? Jaka y, y, dyscyplina? Piłkarka. Jaka pozycja? Pomocnica. Dobrze. Pytanie, a imię? Iga? Zapisujemy, Iga jest zapisane. I pytanko do kogoś konkretnego czy do wszystkich? Do każdego.
Wzór na pole trapezu.
Wzór na pole trapezu. Kto wymyślił pytania z matematyki? Co za... To co, Ronaldo czy Messi?
Nie no.
To było pytanie do sztabu trenerskiego, tak? Bo oni to tam wszystko rozrysowują. Dobra, pytanko zapisane, rewelacja. A kto jest najmłodszy? Kto ma... Kto jest... Nie słyszę. Najmłodszy, najmłodszy, najmłodszy. Tu jest młodzież. Jak masz na imię? Adam. Ile masz lat, Adam? Adam ma sześć lat i chciałby zadać pytanie. Jakie pytanie? Cisza, słuchamy pytania od Adama.
Wybieram kolor. Ja się wczoraj urodziłem, próbuję! Ej, ja się wczoraj urodziłem proste. Tak, to, to ciekawe, czemu kilka miesięcy temu
Aha, musicie zgadnąć, na jakiej pozycji gra Adam.
Na, napad.
Musicie zgadnąć, na jakiej pozycji gra Adam. Adam, pokaż się wszystkim, chodź tutaj. Na jakiej pozycji gra Adam? Dajcie brawkę Adamowi.
Ja bym powiedział prawo łapę.
No, celujemy.
Ja powiedział...
Mi ewidentnie wygląda na lewe skrzydło.
Nie, źle.
Dla mnie taki ofensywny pomocnik.
Pomocnik? Nie? Bramkarz. Bramkarz. Też nie?
Napastnik.
Napastnik? Też nie. Oho. To co zostało?
Środkowy obrońca.
Brawo! Słuchajcie, tu widziałem, ktoś chciał zadać pytanie. Cisza, cisza, cisza. Ile masz lat, chłopczyku? Jak masz na imię?
siedemdziesiąt, Damian. Ja mam pytanie do Czarka. Czarek, bo jeździmy na te mecze i ja lubię sobie pospać rano, nie? A ty taki jesteś ranny ptaszek i powiedz mi, no ty tak dobrze kiwasz, co ty rano jesz na te śniadanie?
No właśnie, tajemnica.
Owsiankę. Musli.
Owsianka. I to wystarczy, żeby wstać. Już słabo się śpi po owsiance, tak? Nie. Odpowiedź zadowalająca? Od jutra wszyscy owsianka. Dobrze. Dobrze, dam jeszcze jedną szansę. Dam jeszcze jedną szansę. O, jesteś. Jak masz na imię?
Michał Frank.
Michał Franczak. Zanotowano?
Tak.
Zanotowano. Jakie masz pytanie?
To jest najszybszy.
Kto jest najszybszy z Pogoni? Dobra. Kto jest najszybszy w Pogoni? Może być narada i ustalcie, kto jest najszybszy.
Krystian Miś i Czarek Bojalski.
Krystian Miś i Czarek Bojalski są najszybsi. Zgadza się? Wszystko? Musi się zgodzić. Słuchajcie. Jakub Lutostański, Mateusz Majewski, Karol Podliński, Dany Babor i Cezary Demianiuk, napastnicy Pogoni Siedlce. Dajcie brawka. Dziękujemy bardzo.